One way to find out.
Hej, siemanko, z tej strony evorio, a to jest kolejny odcinek Metal Gear albo Gear Rising.
Jordan's still alive. Maybe the payment hasn't come through yet.
But you heard what he said.
Nie, nie nauczę się tego, że Gear się mówi.
They've already started some brains on VR training.
There must be more than just what I found here. What about the VIP in the suit?
Coś tutaj znaleźliśmy ciekawego
I'll find out.
i będziemy musieli to znaleźć.
Definitely seemed familiar.
To jest norma w grach.
Right. I'm going after the kids.
Jakieś dzieciaczki ratujemy, coś tego. Mamy alarm wszczęty. No to trzeba będzie poradzić sobie z każdym przeciwnikiem, nie? I idzie jeden, nie widzi nas. I umrze. Męczarnia. Łatwo przyszedł, łatwo poszedł. Lecimy dalej. Kolejny tutaj przyjemniaczek się kręci. Może obierzemy jednak inną drogę. A, tu nie ma innej drogi. Myślałem, że da się coś wykombinować. O, Łapkins Fapkins. Też ciekawie. Okej, tu jeszcze. Gościu jest. Jednak szybko tutaj sobie z nim poradzimy, bo stosujemy cięcie proste wzdłuż linii tułowia oraz wyjmiemy kręgosłup, aby zoperować poprawnie pacjenta. Oh. Dobra, o co tu kaman, o co tu kaman? Rozwalamy gości, których wcześniej nasza rączka nie rozwaliła. Czyli te trzy głowe, nie trzy głowy, trzy naręczne. No trzy ręczne to gówno, taka kulka, która tylko zabiła inne kulki. Jednak widzę, że chyba albo nie wszystkie się kulek pozbyliśmy, albo one się jakoś tutaj respią dość ładnie, szybko gdzieś. I tutaj jest ich jakiś taki domek, taka baza, wytwórnia, nie wiem, Disneya, wszystkiego. Dość szybko tniemy, bo no, czy się będziemy z nimi bawić, nie? Tniemy, zabieramy. A. Sprawdzamy pod względem jakości i wyciskamy.
Jeszcze coś tu tego. Tu jakiś gostek biega <clears throat> i za chwilę alarm chyba będzie wyłączony, bo po co nam alarmy jakieś, po co mają nas widzieć, po co w ogóle tak ten. To jest po to, żeby się cieszyć, a nie po to, żeby tutaj nas bili i ten. A za karę, że nas atakują, wyrywamy kręgosłupy. Norma, nie? W tym nie ma nic złego i dziwnego. Okej, mamy czystość. Purity of the nation. Czyli czystość nacji. No to teraz lecimy, drodzy Państwo, ku przestworzom magicznej altanki. Tylko gdzie? Tu chyba, tak. Attention, whore. Który to guzik? Ten. O, pamiętam ten kod. Pamiętam. Wow. Wy też zapamiętajcie, bo... Halo, mama?
Bad news, Raiden. We can't find George.
O, hej.
What?
Doktor Bubi.
Maybe the coordinates you sent us were off?
No way.
<clears throat>
I merged the GPS location of our entry with all my movement data from that point on.
Co tam tylko powiesz, złotko?
This is bad.
You think they got to him first?
Bad ass.
I don't know. I'll have our guys sweep the area.
Thanks. I better keep moving.
Doktor Bubi do nas zadzwoniła. Nie wiem, co chciała, bo nie słuchałem jej za bardzo. A wy słuchaliście? Wątpię. Dobra, naciśnijmy magiczny guzik. Który to był? Który to był? Zgaduję, że to ten żółciutki pierwszy. Wow! Otworzyliśmy tajne hasło przeciwnika. No. Ale popatrzcie, ile tych haseł mogło być. Mogło być zielony, jasny, żółty, żółty i tam jeszcze jakieś numerki, a tu nie, tylko żółty. A jakbyś napisał źle, to... I mamy tu skurwysyna, jakiego się nam strzela 1500 rakiet na sekundę. Ciekawe, czy po nich też będziemy biegać? Ciekawe? Nie ciekawi was to? Mnie to ciekawi. No widzę, mamy mnóstwo ścian, żeby tu móc się ninjować, uciekać. I celują w nas. Uuu, da, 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 da. A ta, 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 jakby to Japończyki mówiły.
Blocking the way. Push that thing back.
Dobra, dobra. Ja tu mam pushback. No co to ja jestem? Mastercard Payback, czy co tam innego sobie wymyślą? Jestem mistrzem kartonu. Dziwko. Do kartona nie strzelisz. Strzelisz? Naprawdę? Kurde, gościu. Nie zabijaj. A. Ojej. Ale stun, ale emocje, ale gówno.
Może uda się. Dobra, tutaj trzeba tutaj, trzeba tam, później trzeba znowu tutaj i znowu tam. To wiecie, to nie ma tak lekko, to najcięższe jest. To tutaj i tam, i tam. Dobra, trzeba trochę ogarnąć. <laughs> Nie, to nie to. Co ja chciałem wcisnąć? Chciałem popatrzeć na bronię. Nan. Nan. Nan, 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 nan. Nanopasty i elektryczne coś tam. O, chyba to będziemy chcieli. No, tylko w ścianę nie strzel. Uff. Chyba mu się nic nie stało. To jest najgorsze. To jest najgorsze, że mu nic nie jest od bazuki. Jak my go pokonamy? No dobra, hardcore, nie? Leci teraz. Nie chcę ten z bazuki, tylko mieczem pociechałem. Miecz wszystko przetnie chyba, nie? O, jakaś rakieta, ziemia, powietrze, zło i nicość. O! Jedzie do tyłu. Jedzie... Miecz. Jaka siła. To my jesteśmy cybernetyczny. To chyba nas zaatakuje. Ha, ale nie dostaliśmy hita. Ale jest to czerwone jak stal i nagrzane chyba to dość jest, bo tak się świeci strasznie. Ale tak szybko spada temperatura tego? No nie wiem. Chyba że Raiden wykrywa takie minimalistyczne, minimalne ciepło i po prostu widzi, jak ktoś się nagrzewa, bo chce go zaatakować. Dlatego, już wiem, to odkryłem cały w ogóle sens tej gry. Znaczy nie sens może, ale jak przeciwnicy nas atakują, to też są tam na jakiś kolor czerwony, to po prostu Raiden wykrywa to, że oni tam się hormony buzują i są tak źli, że chcą nam przywalić i wtedy my to widzimy i unikamy i im tam opada ten, co im opada? Entuzjazm, znaczy może nie entuzjazm, ale opada im ten, no. No ten, no bo im się zimniej robi, bo nie trafili. Transformers.
It has switched to biped mode.
Coś mi się śniło chyba, że na gitarze grałem.
Careful, it is whole new battle now.
What? What? Co? 82%. A weź tą dziadowską bestię pokonać, trzeba jakoś. Co to, rolki ma? O, aha, no to tak, przeciwnicy się nie świecili, tylko oczy. To ja wiem, to morderczy strzał w oczach my widzimy. Ojej. O co tam? Not a single fuck, nie?
Co tu, jak tu to działać? Jak brzydkie te roboty, bo wszystkie nie mają rąk praktycznie, tylko mają nogi i nie mają rąk. A, chciał nas klepnąć w łeb, ale mu się nie udało. Ło, tuż. Puść tempo, puść tempo. Chciał tu breakdance'y zatańczyć, zategować. Dostaniemy hita. Nie trafił. Z całym szacunkiem, panie robocie, ale pan nie trafia. Strzelamy w kolano. Kolano jest najwięcej punktowane. Państwo, proszę, dostaliśmy w czachę. Uuu, nie chciałbym tak dostać. To musiałoby boleć i być bolesne zarazem. Ale już ma 60 coś parę życia procent. 58, 50 tysięcy. To my mamy troszeczkę więcej, więc no nie musimy się tu przejmować tym, że coś nam się stanie, bo jesteśmy mistrzami tutaj drugiego planu i tak. O to chodzi, dziewczynki i chłopaki, że wszystkie itemy to są tylko szereki. Co ty pan mówi? Co pan powiedział właśnie? Jakie pan, jakie pan? Ja tu tnę tylko. No i w takim trybie widzicie, jak mu życie zjeżdża. No dobra, może nie jakoś tam specjalnie szybko, ale przynajmniej nas tu nie atakuje jako tako. A i kolano go boli za to. Znowu celuje w nas sekretnym kamehamem. Jednak mu się to nie uda. A coś mówiłem o morderczym szale w oku. Ła! No tak, no to gdy przeciwnik zaatakuje, o właśnie taki morderczy szał w oczach jego widzimy. Ja wiem, a to się łączy z tą teorią wcześniejszą, bo my ten... Jak to się nazywa? Zapomniałem polskiego. My po prostu oko się przeciwnikowi gotuje, jak chce nas zaatakować i stąd ta ciepłota, nie? To by się zgadzało. To by miało większy sens taki niż tylko ten. Bo przeciwnik sam się nie zagotuje, tylko bo to z oczów możemy odczytać duszę przeciwnika, znaczy człowieka ogólnie, każdego, nie? W każdym człowieku jest dusza, którą możemy odczytać za pomocą oczu. Spójrz w oczy, bo są one zwierciadłem duszy. No i właśnie jak się takie oko gotuje w kimś, no to on chce nas zaatakować. Znaczy to jest taka teoria na dzisiaj. Jeżeli macie inną teorię, to napiszcie, chętnie sobie poczytam i wywnioskuję coś do tego, jakże ciekawego tutaj. Ojej, pokonany. Widzicie, widzimy ciepło na podłodze. To potwierdza wszystko.
I nawet punkty widzimy. Bo jak widzimy punkty, to robi nam się ciepło. Ale co, już koniec? Już koniec? Nie, państwo moi mili, my idziemy dalej, bo to tylko jakiś boss fight był. To tylko trwało z pół godziny. Halo? Mama?
Right. I knew I'd seen that guy before.
Myślałem, że doktor Bubi zadzwoni, a to
Stephen Armstrong. As in Colorado Senator Stephen Armstrong.
jakiś Armstrong dzwoni nam.
They're already talking about him as a shoo-in for the nomination in 2020.
Nie, to jest Henry, Kevin, Zdzisław.
And get this.
Czy jakkolwiek tam się nazywa.
2 years ago, a federal grand jury investigated his ties to a certain private...
World Marshal, one of the biggest PMCs out there.
No.
I remember.
PMS. Ty, ty, ty.
The biggest, ever since the Big Five split up.
The biggest? The biggest.
Not to mention the single largest investor in military cyborg R&D in the world.
Kto przeczytał The biggest?
Guess that answers the question of who's backing Desperado.
This is a big, big thing.
Marshal and Desperado in bed together.
Nie czytajcie biggest.
Should make for some fun headlines.
Bo to brzmi jak połączenie bidetu z bigosem.
Headline. This is World Marshal and a U.S.
No posłuchajcie.
senator we're talking about. There won't be any headline.
Biggest.
Even without the Patriots filter, no major media outlet will investigate allegations like these.
Dobra, to jakieś flirty patriotów, majorów i tych financial and
It'd be financial and political suicide.
So we just what?
political auctions.
Sit back while they keep carving up kids, stand aside while they build an army of cyborgs?
So we just what? Vagina, what? Vagina, what?
You heard them. We shut down one lab, they build another.
Vagina, your genitalia.
They're planning something big, Kev.
Jak nie wiecie, co ja śpiewam, to sobie wpiszcie
We can't just wait for it to happen. We need to hit them first and hit them hard where it counts.
John Lajoie. A jak się pisze John Lajoie, jakoś takoś.
No, Raiden, no. I know what you're thinking, and just no.
I to jest kanadyjski komik,
Colorado is in America, and America has these things called laws.
który sobie śmieszne filmiki robi na YouTube po angielsku. Znaczy filmiki, on w sumie
Mark!
I didn't say it would be easy.
piosenki nagrywa. Takie jajcowate.
We'll figure it out once the kids are safe.
Jakie tu dzieci są?
Jesus Kevin out.
Kevin out! Attention, whore! No, John Lajoie taki ten, on dość śmieszne, fajne piosenki śpiewa. Na przykład jest taka piosenka, w której początek tak się zaczyna tak poetycko, tak chodzimy przez życie, coś tam, coś tam. No nie pamiętam tekstu dokładnie. Chodzimy przez życie w świetle, nie wiem, w świetle tego uniwersum, krążymy samotnie, coś tam, coś tam, ale ciągle mamy czas, żeby... No właśnie, czemu, żeby, co? No nie powiem wam, bo to jest ten, mogą mnie młodsi oglądać i nie. Ale jak sobie posłuchacie, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. I on chodzi tak po plaży w tej piosence, chciałem powiedzieć w tym odcinku. Ale to nie jest żaden gameplay czy coś, co on nagrywa, więc co ja z odcinkiem mi tu się ten, może dlatego, że ja nagrywam i mi się tak podświadomie troszkę, nie? No i on tak śpiewa takie śmieszne piosenki dość. Przykładowo też taka piosenka. Pistolety nie zabijają ludzi, ja ich zabijam. Pistoletami. No tylko on to śpiewa i śpiewa to fajnie i jest sceneria taka w ogóle i wszystko, nie? No a zaśpiewałbym wam, ale mnie tu copyrighty zjedzą, nie?
Chociaż już wam zaśpiewałem jedną piosenkę. No poza piosenkami, co prawda on też tam ma jakieś parodie, powiedzmy, z tego co pamiętam, to była parodia tych serwisów randkowych. Coś tam jeszcze było. O, jeżeli kojarzycie Two Girls One Cup, to on zrobił też o tym piosenkę. No, więc jeżeli jesteście ciekawi komicznych w sumie piosenek, to zapraszam na kanał Johna Lajoie, czyli pamiętajcie, John Lajoie.
Ah, an artificial blood cryopreserver.
Doktor!
They must have begun preparatory freezing.
What do you mean?
Co, zamrozili dzieci?
That device is filled with synthetic blood plasma. It can slow the metabolism of a harvested organ, circulating this plasma to sustain oxygen levels.
Plazma! Blood plasma! Mówi tak trochę po tym. Plazma!
You can preserve an arm, a brain, any body part for several hours.
Tak po niemiecku. Mówi... Nie, no ja trochę po rusku tutaj zacząłem. Znaczy takim tym akcentem, ciągnięciem ruskim.
So what are they freezing and why?
Could not say.
A tu plazma!
Perhaps they plan to sell off the organs of the children they were told to dispose of.
A ruski, jak mówią, <clears throat> czy rosyjscy, znaczy te, Rosjanie,
Unbelievable.
You had best hurry, Raiden.
o, poprawnie politycznie, pamiętajcie, oni mówią, jak pisze W, co czyta się jako ły, to oni mówią to i tak jako U.
Right.
Ty, a ja to chyba mówiłem w którymś odcinku nawet, nie? Tak mnie to zafascynowało, że aż powiedziałem. Nie da się uratować dzieci? Chciałem być dobrym Raidenem, nie da się dzieci uratować. Co tam ten? Idę zabijać chyba dalej. No to dobra, no to się chyba pożegnamy tutaj serdecznie bardzo. Bo tu nie widzę żadnych tutaj na razie tych, a jest okazja, żeby zatrzymać odcinek, więc ja się z wami pożegnam i do następnego odcinka w sumie, nie? Bo będziemy się widzieć na następnych tutaj mrocznych moczarach. O, akurat cutscenka jakaś. No to ja się z wami żegnam, dzięki za uwagę. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania. O, tu są nasze dzieci, tu są nasze dzieci. What? Vagina. Sis? Komora gazowa, to są Żydzi. Tylko nie koniec odcinka. Subscribe. Poziom.